Nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł i już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali dusz swych aż do śmierci. Dlatego radujcie się, niebiosa oraz ich mieszkańcy. Dziś obchodzimy święto świętych archaniołów Michała, Rafała, Gabriela. I szczególnie to pierwsze czytanie dzisiaj, jest czytanie do wyboru, ale wziąłem to z Apokalipsy, mówi o wojnie, o walce, jaka była w niebie. Nawet w niebie była wojna. Ale słyszymy, że zły duch, szatan, został strącony na ziemię. Został strącony na ziemię. I to trochę niepokoi, bo my jesteśmy teraz na ziemi i rzeczywiście widzimy, że ten diabeł na tej ziemi jest. I chociażby ta wojna, która była wtedy w niebie, teraz na ziemi, to słowo wojna, które bardzo nas teraz jakoś straszy, niepokoi, męczy, to jest właśnie dzieło przede wszystkim złego ducha. To nie jacyś politycy tacy czy inni prowadzą wojnę. Wojnę prowadzi przede wszystkim zły duch. Zły duch chce nienawiści, chce zabójstwa, chce kłamstwa, chce wszelkiego zła, jak najwięcej zgubić, pogubić dusz, jak najwięcej dusz, jak najwięcej ludzi wepchnąć do piekła. To jest pragnienie, to jest dążenie złego ducha i przede wszystkim musimy widzieć tę wojnę, najważniejszą wojnę, która się toczy, wojnę dobra i zła, wojnę miłości, nienawiści, wojnę między Bogiem a złym duchem. I dziś widzimy Michała, Archanioła, który zwyciężył, w niebie zwyciężył. Dlaczego nie pomoże nam i teraz na ziemi zwyciężyć w tej walce? Walce, która przede wszystkim zaczyna się w naszym sercu, w naszych myślach, w naszych wyborach, decyzjach. To my przede wszystkim w tej walce albo zwyciężamy i jesteśmy po stronie Boga, po stronie Michała Archanioła, jego wojsk, albo w tej walce stajemy po stronie złego ducha. I czasem tak się kolebiemy, że raz z tej strony jesteśmy, raz z tej. Musimy prosić przede wszystkim Michała Archanioła, Żeby pomógł nam, żeby walczył też razem z nami, żebyśmy pomógł nam walczyć ze złem, ze złym duchem, prosić, żeby On pomógł nam walczyć w naszym sercu, w naszym życiu, w naszych rodzinach, żeby było więcej miłości, a nie nienawiści, żeby zwyciężał właśnie dobry duch, żeby zwyciężał Michał Archanioł, który niesie światło Ewangelii Boga, żeby w naszych społeczeństwach, w naszych wspólnotach, w naszym kraju, w naszych krajach, żeby zwyciężało zawsze dobro, zwyciężał Bóg. Dlatego prosimy, zwracamy się do Michała Archanioła. Znamy przecież piękną modlitwę do Michała Archanioła, można się często nią modlić, żeby wzywać Jego pomocy. Kiedy widzimy, że jakoś zło się panoszy, że zło jakby zwycięża, prosić Michała o pomoc. Kiedy czujemy, że w nas jakoś pokusy nas dręczą, prosić Michała Archanioła. On jest, On jest. Ciekawe, że w dzisiejszej Ewangelii słyszymy, jak Jezus mówi do Natanaela: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Ujrzycie aniołów. My możemy ujrzeć aniołów. Jeśli z wiarą spojrzymy na nasze życie, na to, co się dzieje w nas i wokół nas, my możemy zobaczyć aniołów, my możemy zobaczyć ten duchowy świat, możemy poczuć ich obecność, możemy się do nich zwracać. Oni nam realnie pomagają. Prośmy aniołów, aniołów stróżów naszych, niedługo też będzie ich wspomnienie, ale dziś szczególnie archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Święci archaniołowie, Michale, Gabrielu, Rafale, módlcie się za nami, pomóżcie nam. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.